4:45 rano, piątek, 11 dzień czerwca 2021 roku. Ostatni dzień wędrówki po głównym szlaku sudeckim. Opuściłem Halę Izerską, tak naprawdę to Łąkę Izerską. I lecimy do celu. Najpierw muszę 4 km wrócić. To, co wczoraj nadrobiłem, czyli lecimy żółtym, żeby dojść do rozdroża pod Kopą. Chcę to przejść uczciwie, cały czas w całości czerwonym. Więc dołożę dzisiaj piątkę, bo mógłbym sobie skrócić niebieskim i dojść szybciutko na Polanę Izerską, ale dołożę tak, żeby iść cały czas czerwony, więc jeszcze 4 km żółtym. Ale nie o tym. Dzisiaj jest, kurczę, dzień mega. Dzisiaj będzie dzień totalnej radości, coś czuję. Zaczyna do mnie to docierać. Gdzieś tam głos drży. Ha, ha, ha. Zapraszam na ten odcinek. Co to tam się wydarzyło właśnie? Najpierw tu sarna w krzaki. Później tutaj stado ogromnych jeleni. Matko Chrystusowa. Duże zwierzęta wychodzą mnie pożegnać. Wow, równolegle idą ze mną. Niesamowite to jest. Chodź, Leśka, coś magicznego. Najpierw sarna, później trzy duże jelenie. Tak z 50 metrów ode mnie. I podprowadziły mnie kawałek. Przez 20-30 metrów słyszałem, jak równolegle krzaki pękają, trzaskają. Coś niebywałego. I tak sobie myślę, co te zwierzęta, taki... Ja jestem mentalnie dzieckiem, po prostu dzieciaczkiem. W głowie sobie ułożyłem myślę, że te zwierzęta gdzieś tam wychodzą mi na pożegnanie i gdzieś sobie starają przekazać mi myśl. Hej gościu, nie opuszczaj nas, zostań z nami jeszcze. Tyle razy przed tobą fajnie kicałyśmy. <laughs> Chyba mocno emocjonalnie będzie nacechowany ten odcinek. I tak sobie idę i rozkminiłem. Ja jestem mentalnym dzieciaczkiem, mentalnym po prostu. I sobie myślę, to co tu przeżywam, to nie jest normalne życie. To nie jest normalne życie, to prawdopodobnie już nigdy nie wróci. Takie chwile jak tutaj przeżyłem przez niewiele ponad 2 tygodnie.
To jest coś niesamowitego, to jest przygoda życia. To nie jest zwykły urlop, to jest jak urlop przemnożyłbyś razy 100 w kwestii doznań, w kwestii ekspresji, w kwestii postrzegania świata, dowiadywania się o nim jak najwięcej, w kwestii otaczającej natury. Na jakim urlopie, człowieku, miałeś tak, że 16 dni cały czas byłeś gdzieś w terenach zielonych, najczęściej widziałeś dzikie zwierzęta niż ludzi? Na jakim? Ja tak nie miałem. No gdzieś tam jeździłem sobie po Estoniach, 2 razy po Rumunii, ale to jest zupełnie inny rodzaj wędrówki. Wędrówka samochodem, a wędrówka piesza, gdzie tego wszystkiego dotykasz niemal namacalnie dłonią. A, coś pięknego, to jest coś pięknego. Ja tu chyba cały dzień powinienem dzisiaj iść z włączoną kamerką i zrobić taki odcinek 4-godzinny. Nie jak się idzie, bo <laughs> to potrafi każdy. Ale o tym, jak się zachowują dzisiaj zwierzęta. Przeszedłem dopiero z 2,5 kilometra i żegna mnie cały las. Przed momentem w ogóle wiewióra tak o 2 metry przed nami przeskoczyła sobie, przebiegła drogę i na najbliższe drzewo wleciała. Leśka skakała do góry, w ogóle to jest niesamowite. Co tu się dzisiaj dzieje? Co tu się dzieje? Jakby były w zmowie te kochane zwierzaki. Jest tak pięknie dziko, izerskie, izerskie. Danie główne na koniec, tak jest, palce lizać. I po 43 minutach marszu, o patrzcie, w oddali wschodzące słońce gdzieś tam próbuje się przebić przez horyzont. Po raz ostatni stykamy się na tym szlaku ze wschodzącym słońcem. Doszliśmy do rozdroża pod Kopą. No i czerwony tutaj kręci. Wczoraj stamtąd zeszliśmy. Te 4 kilometry dobiliśmy dzisiaj do ogólnej stawki. Leśka znaczy teren, żeby wiedzieć, jak wracać w razie czego. Żartuję, nie mamy zamiaru żadnych tu powrotów uskuteczniać. Zostało nam do mety, nie wiem, z 15, 14, jakoś tak. Teraz tylko przez mokrą przełęcz Stóg Izerski i do Świeradowa. I szukamy tej nowej kropki. Kiedyś chyba była przy domu zdrojowym, coś takiego. Teraz jest bliżej urzędu chyba miasta i dworca kolejowego. O, znajdziemy ją dzisiaj, to jest pewne. A swoją drogą ciekawostka, zaraz tutaj w dół schodzimy jeszcze chwilkę. Później będzie już ciągłe podejście, kilkukilometrowe.
Najpierw na Polanę Izerską, później na Stóg Izerski. I to zejście tutaj zakończy się mokrą przełęczą. Wczoraj też szedłem przez mokrą przełęcz w Karkonoszach i co ciekawe, kolejna mokra przełęcz, jak pamiętam, była przed Biskupią Kopą, przed wejściem na nią. Sporo tych wilgotnych przełęczy. No jesteśmy na tej mokrej przełęczy. Tak mi się wydaje, że tu jest zmiana w ogóle organizacji tego czerwonego. Kiedyś on chyba szedł jakoś tutaj albo tutaj na Rudy Grzbiet, z tego co pamiętam. A my na naszą kochaną Polanę Izerską 3 km mamy. O, zmiana przebiegu czerwonego szlaku turystycznego. Tak, już jakiś czas temu ją odnotowałem. No i teraz będziemy taką wygodną szutrówką iść. Zacząłem się zastanawiać o tym całym przebyciu głównego szlaku sudeckiego. I no naprawdę nie chciałbym mierzyć się z nikimkolwiek. Jest moja indywidualna kategoria, ja plus piesek. Taki trochę dłuższy dog trekking. Uświadomiłem sobie, że no przecież patrzcie, są ludzie teraz, Dorota, trzymam kciuki, będzie Via Alpinę szła. Ludzie przechodzą łuk Karpat. Ludzie wędrują Polskę dookoła przechodzą. Jest człowiek, co kilkanaście lat chce łazić po Polsce. Tam misja, nie pamiętam, chyba 100 tysięcy kilometrów. Taka tułaczka. No jest bardzo dużo wędrowców, którzy zasługują na szczególne uznanie. Ale do tej pory tylko jeden przypadek gdzieś widziałem na internecie. Jakiś gabinet chyba weterynaryjny miał na swojej stronce opisaną historię, chyba z haskaczem, jak z haskim ludziska przeszli chyba w 11 dni cały GSS. No ale oni ładowali tam po 40 dziennie, bądź więcej, więc już spore dystansiki. Każdy idzie tak, jak mu się podoba. Generalnie to nawet się, jak dojdziemy dzisiaj do końca, to nawet moglibyśmy się załapać na diamentową odznakę, bo gdzieś tam limit jest 18 dni, jeśli chce się iść na raz. My to zamkniemy w niecałych 16. Nawet bym powiedział dobowo to zamkniemy to w 15, ale jakie to ma znaczenie? Jakie to ma znaczenie? Nawet nie zbierałem tych wszystkich punktów, nie mam tej książeczki. W sumie nawet nie chcę tej odznaki. Moją największą odznaką było to, że są ludzie, którzy to komentowali, oglądali, czytali.
A, mega. Mega radocha. Czerwony i zaraz dochodzimy do asfalciku, który nas poprowadzi na moje ulubione miejsce. Jedno z wielu, z miliona ulubionych miejsc w Górach Izerskich, czyli Polanę Izerską. Polecam wszystkim Polanę z dwóch powodów. Przede wszystkim nocą i przede wszystkim, bo obserwacja gwiazd, i przede wszystkim gdzieś na przełomie września, października, gdy jest rekowisko i z tych wszystkich okolicznych tutaj dookoła lasów słychać piękne, chciałem powiedzieć chopinowskie koncerty. 08 na Polanę jeszcze. Cudowny asfalcik. Ten Izerski to uwielbiam. Aż się po nim płynie. <laughs> Dobra, dobra, myślę, że ostatni odcinek to taki trochę cukierkowy będzie. Będzie też czas podziękowań. A już mówię dla kogo. Po pierwsze, dla rodziny. Dla małżonki, dla dzieciaczka, dla Saneczki kochanej, dla teściów. Teściowie pomogli mi bardzo mocno, zaopiekowali się całą moją rodzinką. No nie wzięliśmy Sanki na tą wyprawę z dwoma psami, to już byłby zajazd. A wiem, że Leśka jest bardzo mocnym harpaganem. Nie chcę stopniować przymiotników i mówić, że mocniejszym od Sany, bo San też ma charakter w podróży. Potrafi depnąć. Ale no trudno, no Saneczka biedna tęskniła w domu przez dni 16, jutro już się zobaczymy. Przede wszystkim no bardzo dziękuję, no rodzince, no kurczę, gdyby nie wy, to ja nie wiem, mega, mega ukłony, nie wiem jak się odwdzięczę, ale na bank będę jakoś musiał. Buziaki dla was i wielkie, wielkie uściski, dziękuję. No i co? I dla kogo jeszcze podziękowania? Dla was, kochani, że komentowaliście to wszystko na Facebooku, te takie gify z tym dzieciakiem, co tak yeah, yeah! Taki doping robił mi. To już po pierwszych paru dniach Natalia mi wysłała takiego gifa, to po prostu myślę, ja nie mogę, lud wierzy, ludzie wierzą, że się uda. Także ogromne podziękowania także dla was, że byliście ze mną na tej całej wyprawie, że zechcieliście oglądać te wszystkie filmy, że czytaliście wcześniej wpisy live, dzień w dzień, jak wrzucałem co wieczór. Postaram się nakręcić jeszcze odcinek o sprzęcie, patrzcie, wiata, tak zwana zielona budka. No i dalej dziękujemy. Komu tu dziękować? Tym wszystkim ludziom, którzy przyjechali do mnie, którzy mnie odwiedzili, którzy mi przywieźli, czy to wazelinę dla psich łapek, czy to, nie wiem, piwko jakieś dobre, czy to pasztet dla psa, jakieś smaczki. Dzięki wam wszystkim ludzie, nie będę was tu z osobna wymieniał.
Bo robiliście mi bardzo duże niespodzianki swoją obecnością. Zawsze miałem się do kogo odezwać. Ja to jestem chyba trochę typem samotnika na szlaku, tam za wiele z ludźmi nie zagadywałem. O, być może Izerskie nas pożegnają jeszcze deszczykiem, bo jakieś tutaj pierwsze krople. Ho, ho, ho. Co to będzie? Co za doskonała aura do wędrówki. Tam w oddali gdzieś już wzeszło słońce, ale za chmurami. A tutaj nam pada. Piękna, szklana pogodynka. Co to leśnictwo? To już idę na pamięć. Wiem, że tu czerwony jest. Tak jest. Już pokonywaliśmy kiedyś tą trasę z saneczką. Wchodzimy. Izerskie by nie były sobą, gdyby nas nie zmoczyły. Super, super. <laughs> Jakieś takie kropienie przelotowe. Dobra, czas na odrobinę metafizyki i filozofii. Będzie trochę tak no sam o sobie samym. Tak sobie myślę, tak sobie myślę. Co zmienił we mnie ten szlak? Na pewno się zmieniłem pod pewnymi kątami. Ech, kątami. No ale już zauważam naprawdę sporo takich sytuacji w życiu codziennym, w rozmowie bezpośredniej, bądź też, nie wiem, tam z ludźmi, którzy pracują w sklepach, robiąc zakupy. Stałem się bardziej zdecydowany. Stałem się bardziej zdecydowany, konkretny mi się wydaje. No i to, co tutaj przeżyłem, no kurczę, no teraz ile mnie czeka? 200, 250 metrów podejścia na Stóg Izerski. To sobie myślę, no nie lekceważę Stogu, nie lekceważę, bo nieraz mnie totalnie wykończył, zmęczył. Ale no ludzie, po tym wszystkim, po Górach Kamiennych, po tym zejściu z Bukowca, o, po tych wszystkich przygodach masz takie spoko, no jest sobie górka, jest sobie górka, są różne warunki atmosferyczne, możesz na nią nie wejść, możesz na nią wejść, ale poznałeś też już swoją moc, poznałeś swoją wartość. No troszeczkę się wykuł charakter taki, nie powiem ze stali, bo bym sobie słodził, ale coś tutaj we mnie pękło w tą stronę, że kurde gościu, dajesz, ja nie mogę, no. I daję, i daję. Czekaj ta, bo ubrudziłem sobie nóżkę. I w ten oto sposób czuję, że samego siebie gdzieś tam pozmieniałem. Stałem się, wydaje mi się, bardziej niezłomny. No, <laughs> już kiedyś łatwo nie odpuszczałem, a teraz nie odpuszczę, nie odpuszczę, jak coś będzie nie teges, doprowadzam rzeczy do końca. Tak jest. Paweł, solidna firma LabTrekking. <laughs> Dostaniemy taką wywieszkę. Złoty przycisk YouTube'a, tego, solidna firma. <laughs> Tak, tak. A co tu się zmieniło w mojej relacji z psem? No jak ją kochałem, tak ją kocham. Natomiast dostrzegłem w niej, wiedziałem, że jest mocna, ale w tylu sytuacjach, co pokazała takie serducho, powiem wam szczerze, no, bałem się tego, że tak długi dystans dla psa, no to jest bardziej przykra sprawa niż super zabawa. Obawiałem się tego. Były momenty przez ostatnich tam 4-5 dni, jak już ostro tutaj w góry weszliśmy, góra, dół, góra, dół i to słońce, przede wszystkim to słońce. No i trochę też zmęczenie tych malutkich mięśni weszło. Ale to słońce odbiło swoje piętno na tym, że no Leśka po prostu czasami tak sobie schodziła do cienia w krzak, kładła się. Wtedy poiliśmy ją wodą, czekaliśmy, trochę mobilizowaliśmy jakimś smaczkiem czy coś, ruszaliśmy dalej. Z reguły takie rzeczy się działy no ostatnie 3, 4, 5 dni może, tak po raz, dwa razy dziennie takie sytuacje miałem. I wydarzały się one już z reguły gdzieś jakiś kilometr, 2, 3 przed metą, gdzie już za każdym razem zagadywałem do Leśki: piesku, zaufaj mi, już jest blisko. I dlatego się cieszyłem, że dobrałem noclegi w taki sposób, że nie cwaniakowałem po tam 40 dziennie czy więcej. Chociaż spokojnie, wydaje mi się, może no nie spokojnie, no dawałbym radę, dawałbym radę. Ale myśląc o psie, uważam, że te dystanse, które dobrałem, to były idealne. Były po prostu idealne. Całe przejście praktycznie z noclegami cywilizowanymi, no tam jeden nocleg to wiata, jeden gdzieś tam w lasku, a tak to pod dachem i to też było dobre. I dla mnie, i dla psa. Za każdym razem spokojnie pranie sobie robiłem z lewiku. Psa rozmasowywałem, pies miał czas, żeby minimum 12-14 godzin spać sobie. Spać po prostu, odsypiać trudy podróży. Pod kątem psa myślę, że to ważne dla tych wszystkich, którzy by... Patrzcie tu, widzieliście to? No nie wierzę. Centralnie przez szlak. <laughs> Ja tu sobie gadam. Jakby ktoś chciał gdzieś na jakąś dłuższą wędrówkę iść z psem. Bądź krótszą. A generalnie, czy polecam taką wyprawę z psem? I tak i nie, no musicie dobrze psiaka przygotować i go poznać. Mi się wydaje, że poznałem Lesię na tym wyjeździe jeszcze bardziej. Normalnie sobie sarny tutaj latają przez szlak. Patrz ta.
Wzięli? Wzięli. O, tak nas żegnają góry Izerskie. Mówię, dobrze, że kręcę, bo się dzieje. Fajnie, będzie to na filmie. Kolejna atrakcja. Ojej, jak się cieszę. Coś pięknego. No i tak, no i uważam, że ten mój piesek totalnie, skrajnie, totalnie zasługuje na miano bohaterki. No dla mnie jest naprawdę bohaterką. W wielu sytuacjach po prostu było naprawdę ciężko, gdzieś podejściowo. Ona dawała radę, ona ciągnęła, mimo że to już powiedzmy na przykład 2 tygodnie były za nami. Czy wczoraj, czy przedwczoraj, jeju. Jak ona szła, jaką my tutaj więź nawiązaliśmy w tym swoim wspólnym momentami cierpieniu. Oj, ciągłe chłodzenie w takich strumyczkach, opijanie się wodą. Generalnie całą wyprawę miałem za dużo wody, ale lepiej mieć za dużo niż miałoby zabraknąć w którymś momencie. Dużo dzisiaj kącika muzycznego. Przed momentem gdzieś tam klasycznie śpiewałem o tym, że sobie pod nosem, że noc się <laughs> kiedyś skończy. No, a teraz skrzypek z chatki. Hej, czescy kowboje, hej. Ahoj, la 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 la, coś tam po czesku. Nie znam nawet refrenu, ale jest pięknie. Ciśniemy sobie na Stóg Izerski. Wow, wow, wow. Patrzcie tu. Zając przed chwilą. Czwarty zając. Niesamowite. Skoczył sobie w las. Już go nie widać. Kurde, no co tu się dzieje? Zające, sarny, jelenie. O, ptaki kluczem dzisiaj leciały szlakiem. Prowadziły mnie, odprowadzały do domciu. <laughs> Bajka, no po prostu bajka. Ale tu jest cudownie. O, właśnie tam sobie gdzieś czmychnął ten mały zając. O kurczę, ale minąłem właśnie pasjonata. Przed 7 rano spotkanie na szlaku w Izerach. W sumie rzadkość i to nie był rowerzysta. Szedł sobie człowiek w totalnym ubranku zieloniutkim jak leśnik. Myślałem, że to leśniczy, ale patrzę, obwieszony jest obiektywami, aparatami. No i zagadałem do niego, zapytałem, czy tam obserwacja przyrody. Mówię, że ja już dzisiaj chyba z 10 saren, 3 jelenie. A pan mi odpowiedział takim spokojnym głosem, że sarny to w skali całego kraju to jest powszechne zjawisko. Natomiast tutaj poranny śpiew cietrzewi, warto się wsłuchać. Ojej, no wiadomo, no przecież Izery to też ostoja cietrzewia. Ale no, ktoś tak świadomy tutaj tematu przyjeżdża mega wcześnie rano, żeby sobie ująć aparatem tą dziką przyrodę, naturę izerską. <laughs> Widać już w oddali nad drzewami wieżę ze Stogu Izerskiego. A my tutaj chwilę temu, zaraz za zakrętem, centralnie na szlaku, szlak żółty, zielony, czerwony. Trzy te szlaki cisną na Stóg Izerski. Przyczaiłem na drzewie fotopułapka. Fajnie, fajnie, może to tego pana, co go spotkałem. Kurczę, i wbiłem mu się w kadr. <laughs> A miały być dzikie zwierzęta, ale centralnie na szlaku. No i się nie dziwię, bo w tygodniu w Izerach o tej porze, 7 rano, myślę, że takie coś może pomóc. No chyba, że to jest monitoring z nadleśnictwa na tych wszystkich górskich hultajów. 11 dzień czerwca, 7:19. Stóg Izerski zdobyty bez użycia dodatkowego tlenu. Powtarzam, Stóg Izerski zdobyty. I wchodzą w widoki. I mili Państwo, nie mówiłem Wam o jeszcze jednej, dla Was może średnio istotnej, ale dla mnie mega ważnej rzeczy i muszę o niej napomknąć, bo to też będą podziękowania. <laughs> Wczoraj się okazało, że super niespodziankę może mi sprawić na mecie Rafał, wyjeżdżając po mnie. Rafał z LabTrekking Family. Ależ to będzie przyjemne, żeby nie tłuc się cały dzień gdzieś tam autobusem, pociągami, z przesiadkami, z pieskiem, czy nas wezmą, czy nie. Tylko przyjeżdża po nas Rafał do Świeradowa i zaraz się zobaczymy. Już raptem parę kilometrów mi zostało asfalcikiem i piękne spotkanie. Niesamowicie. Dziękuję Ci, Rafał. Patrzcie, to jest przykład, jak warto myślę, prowadzić jakieś tam swoje media, na przykład kanał na YouTubie. Spotkać się, poznać, razem jeździć na wyprawy, kręcić z tego jakąś pamiątkę, filmiki, a później takie dobro wraca w postaci tego, że człowiek bezinteresownie przed 6 rano wstanie i przyjedzie po ciebie odebrać cię z mety głównego szlaku sudeckiego. O, to jest petarda. Patrzcie w to, tam w oddali widać to okropieństwo, tą wieżę, platformę widokową na Świeradowcu. Zepsuli góry trochę, ale co ja im tam będę mówił. Ja cię, jak pięknie, schodzimy już. Ostatnie 2,5 kilometra. Proszę sobie spojrzeć, do jakiego pięknego miejsca dochodzimy.
Oj, panie Orłowicz, zrobiliśmy to. Taka jeszcze mała techniczna uwaga dla wszystkich przechodzących ten szlak na koniec. A zamiast mapy CZ wybierzcie mapę turystyczną. No bo szlak niedawno został wydłużony o jakieś 800 metrów z tego co kojarzę. I kropka finalna jest zupełnie już gdzie indziej. 300 metrów mamy do niej, tam przez ten mostek i będziemy szli, chyba to jest przy stacji PKP. Idziemy, idziemy leś. I patrzcie, piękne tu rozdroże, w prawo 5,5 godziny byśmy doszli do przepięknej, przepięknej miejscowości o nazwie Gryfów Śląski. Tutaj cudowna rzeka Kwisa pod nami przepływa. Zaraz wam pokażę z mostka. Patrzcie, jak Leśka dogina. Ostatnie 250 metrów pod górkę. I w ogóle patrzcie na tą cudowną Kwisę. Ojej! O jaka ciuchcia, o jakie tu atrakcje! Kończymy to zaraz. O! Skręcamy w prawo. Ślepa uliczka. Czerwony. O matko. O jakie napięcie. Chyba nie ma jeszcze Rafałka. Trudno, poczekamy na niego. Patrzcie to. Ojej, Lesia, dawaj, doginamy. Czerwony. Ale już euforia. To jest tak zwane szczytowanie, dochodzenie, o. Coś niesamowitego. Coś niebywałego. Jeszcze jej nie widzę. Czy już tam gdzieś będzie? Kropunia? A może jej w ogóle nie będzie? I cały ten spacer będzie nieważny. <laughs> Ależ by było zabawowo. Jest, widzę ją. To jest chyba urząd miejski. O kurde, idę do niej. O, ja nie mogę. Mamy to, 8:35, 11 dzień czerwca. Dochodzę tu. <laughs> Kurna. Mamy to. Mamy to. Ding dong. Witam. Osiągnęliśmy to, kurwa. Sorry. Nie mam więcej słów do dodania. Nie mam. Dzięki za oglądanie. Cześć.
Poradzić sobie, poradzić.
Siemaneczko! Gratuluję!
Zapiszę śniegiem w kominie, zaplotę z dymu.
Biegiem na